Siemanko, jestem Bielzona, to jest kolejny już czwarty odcinek z naszej serii Fantasy Premier League. No i dobra, w tej kolejce udało mi się w końcu przekroczyć tę granicę pięćdziesięciu punktów. Najwyższy tutaj e, zespół zdobył sto cztery punkty. Jeszcze sobie za chwilę zobaczymy ten zespół i Dream Team, ale na początku mój skład. E, czyli tak, automatyczne zmiany Wanyama, mm, Cedric za Wanyamę, ponieważ Wanyama nie grał. A Cedric, jak widzicie, zagrał bardzo dobrze, siedem punktów, Fonte sześć, Bellerin sześć, Muniesa dwa i Petrczek sześć. Ten ta obrona, jak już mówiłem, nie zawiodła mnie. Czego oczekiwałem? No, co prawda więcej oczekiwałem po Mahrezie, który no po prostu zagrał słaby mecz, ale to może przez tą kontuzję pleców, może już tam odczuwał jakiś ból podczas trwania spotkania <clears throat> i może dlatego właśnie nic w tym meczu wielkiego nie zrobił i zdobył tylko dwa punkty na kapitanie. Dwa punkty również Cazorla, ale trzynaście punktów Andre Ayew, naprawdę świetny jest to piłkarz, tak samo jak całe Swansea, naprawdę te mecze Swansea się ogląda z wielką, z wielką przyjemnością i naprawdę polecam wam ten zespół do właśnie do oglądania, jak macie jakiś, jakieś wolne popołudnie, to naprawdę Swansea gra świetną piłkę w tym momencie. Benteke dwa punkty, Rooney dwa punkty i Diouf dwa punkty, tak więc ten atak dalej, dalej jest tragiczny w moim zespole. Dobra, możemy sobie tutaj przejść do najlepszego zespołu, Halil F C, sto cztery punkty, triple kapitan, tutaj został wykorzystany na Rahimu, na Rahimie Sterlingu, ten jest bardzo dobry ruch. Na ataku Pele i Gomis, e, tutaj mamy Pedro, Hazarda i Andre Ayew. Oprócz tego Jagielka, Monreal, Kolarow, Mangala i Tim Howard na bramce. Tak więc bardzo dobry tutaj zespół. No i Dream Team. Dream Team, zobaczmy, Dusan Tadic, najlepszy zawodnik tej kolejki, szesnaście punktów. Oprócz tego na bramce mamy Howarda, w obronie Sagna, Cresswell, Olson i Gabriel. Dalej Tadic, Sinclair, Sakho, Ayew, Mane i Pele. No, więc tak wygląda Dream Team tej kolejki. No i jak już mówiłem w zeszłym odcinku, po piątej kolejce, czyli po tej następnej, za dwa tygodnie, yy, będziemy, yy, znaczy ja użyję wildcard, czyli mogę wymienić cały zespół. Tak więc tak naprawdę ten transfer, którego teraz dokonam, może być tak naprawdę tylko na jedną kolejkę, więc on nie musi być jakiś niesamowicie mm, znaczący. Yy, wymieniłbym Johna Terry'ego. Tej pomocy bym nie ruszał, bo naprawdę i tak mówię, za te dwa tygodnie użyjemy tego wildcard, wymienimy połowę zespołu, więc pomocy i ataku nie ma co ruszać. Niech sobie zagrają w tej następnej kolejce.
Ja bym wymienił Johna Terry'ego, a to ze względu na to, że ta cena Johna Terry'ego przy jego tych obecnych występach może cały czas spadać, a ja naprawdę no chcę jednak jak najwięcej pieniędzy zachować, więc wymienimy Johna Terry'ego. I kogo tutaj wrzucimy? Zastanawiam się nad Smallingiem. Smalling to jest kusząca opcja, bo Manchester United gra dobrze w tej obronie. Dopiero wczoraj za sprawą Swansea stracił pierwsze bramki w tym sezonie. No tak więc tutaj Smalling mógłby być. Matteo Darmian no też, też nadawałby się. Jednak chyba wybiorę Smallinga na miejsce Johna Terry'ego. Chris Smalling, myślę, że to jest dobry, dobry ruch z mojej strony. Tym bardziej, że te następne mecze United gra między innymi z Liverpoolem, czyli taki niepewny zespół. Dalej Southampton i Sunderland. Southampton też nie jest w formie, a Sunderland to jest Sunderland. Jeden z, z gorszych, jak nie najgorszy zespół obecnie w Premier League. Tak więc naprawdę te następne mecze United gra ze słabszymi rywalami, więc Chris Smalling się nada idealnie. Dobra, make transfers. Ok, Smalling i Terry za niego, ja właściwie dlaczego bez przerwy mówię na odwrót? Oczywiście Smalling za Terry'ego. Dobra. I jeszcze jak tutaj to wszystko ustawię, to zależy od tego, jak się wykrują ci moi pomocnicy. Bo widzicie, że tutaj są dwóch y, moich pomocników, występ jest niepewny, więc nie wiem, nie wiem jak to będzie. Także póki, póki nie wiem jak to będzie, oj, to sobie wrzucimy do składu czterech obrońców. Czyli Cedric, powiedzmy, no nie, może nie Cedric, chociaż chwila. Z kim gra Arsenal? Arsenal gra ze Stoke, a Southampton z West Bromwich Albion, ten jest dobra. Cedric jednak, Fonte, Muniesa, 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 nie, to Bellerin tutaj. No czyli Czech, Cedric, Smalling, Fonte, Bellerin. W pomocy Ayew, Cazorla, no i ten Mahrez, zobaczymy jak ten Mahrez się wykuruje. No i w ataku Diouf, Benteke i Rooney. Ten kapitan to naprawdę nie będę dawał tego teraz. To ja mogę dać tutaj Andre Ayew, ale gwarantuję wam, że jeszcze to się pewnie zmieni. Ponieważ nie wiem, jak ci piłkarze będą wyglądali po przerwie reprezentacyjnej. Nie wiem, czy się na przykład nie nabawią żadnej kontuzji. Oby nie, oby to nie był nikt z mojego składu. No ale póki co możemy ten, ten mój team zatwierdzić. Oczywiście najprawdopodobniej dokonam w nim parę zmian, no ale to się zobaczy już przed samą kolejką, czyli dokładnie jedenastego dwunastego września. Sobie to jeszcze pozmieniam poza kamerą oczywiście. No i po piątej kolejce, czyli po tym czternastym sierpniu, czyli najprawdopodobniej piętnastego, mówię sierpniu, wrześniu, czyli najprawdopodobniej piętnastego września we wtorek Będzie film z transferami, z wymienianiem połowy składu, który będzie bardzo ważny dla późniejszych losów mojej drużyny w Fantasy Premier League. Tak więc mówię, ta kolejka była zdecydowanie, zdecydowanie najlepsza, ta czwarta. No i mam nadzieję, że ta będzie jeszcze lepsza, oby. No i co, takim, tak możemy chyba zakończyć tym ładnym widokiem, gdzie we wszystkich ligach po prostu awansuje w górę. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, no i cześć!